Bedwars, ale gdy zginę, będę losowym mobem. Kiedy trafi mi się Wither, Ghast lub Blaze, będę mógł latać, a do tego będę miał nieskończoną ilość fireballi. Kiedy jednak będę Endermanem, będę miał nieskończoną ilość perełek. Natomiast kiedy będę twoim starym, będę miał pas i nieskończoną ilość harnasia. Byleby teraz nie zginąć, bo <laughs> będzie śmiesznie. Ło, no nie! Ciekawe, co mi da. <laughs> Jestem Blazem, cześć bazę! Chodź, Szwedzik, nara! Piękna sprawa, piękna sprawa, mogę sobie latać na Bedwars. Dzięki, Szwedzik, że mnie zabiłeś. Jesteś kozakiem. Ty, może potrolujmy kogoś. Strolujmy, bo tu Kubiksonek chyba jest, nie? A, biją się panowie. No, no, no. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Jezu, uwielbiam się tak znęcać nad graczami. Jestem bydlakiem. Nie dostaniesz mnie, stary! O, nara! <laughs> Jestem ciekawy ich reakcji, jak oni zobaczyli, że ja sobie mogę latać, nie? Eee, jak się bawicie?
Strzelajcie.
Mm. Assassinek, ale nie wiedziałem, że ty...
Bardzo dobrze.
<laughs>
Czemu się zmieniałeś w te postacie?
Ale ty jesteś, no latasz cheaty.
Czemu mnie tak...
Jak się, jak się bawiliście?
<laughs> Cheater!
Wszystko git?
Siema. Oj! No co tam, ja ci tutaj dobuduję most, chodź, chodź. Po... <laughs> Nie no dobra, zabawa to jest. Dobra, zostawmy go, pójdźmy dalej. Dajmy mu żyć. Siema. <laughs> Papa! Wow! Kuleczka, co tam? Ty, kuleczka, trzymaj. Kup se coś. Dobra, lecimy dalej. Witam pana Białego, dzień dobry. No dobra, no idziemy z nim w bój. Nie ma szans, nie mają szans ze mną. Elu, to jest, to jest mega O P, nie? Czyżby ninja zebrał emeraldy? Nie wiem. Dzień dobry, panie ninja. Ja ogólnie świetnie się bawię, nie? Nie wiem, jak tutaj widzowie, których zaprosiłem, ale ja się świetnie bawię. Siema, kuleczka. <laughs> Przepraszam. Jakie to było O P! Nie no, nie, nie ma co tak latać ciągle, nie? Chociaż teraz jestem gastem, mam strasznie dużego hitboxa, strasznie łatwo mi będzie trafić. Ja se mogę znowu latać. Siema. A ciekawe... O! Jestem tak, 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 cięż... będzie łatwiej mnie trafić. Spróbujmy go tak normalnie sobie zabić. Yy, cześć, cześć, cześć. Cześć. Czemu nie walczysz? Musisz być silny, nie poddawać się, nie możesz czuć strachu. No nie uciekaj, walcz! Dlaczego? Co się stało? O, bo, bo, ale, ale... Pakomarica! No nie bij! Dobra, spróbujmy go normalnie zabić. Pomimo tego, że jestem giga wielki, okej. Okej. Dawaj mordu. Spróbujemy go tak normalnie. No nie, no normalnie się nie da. Dobra, no leć! O kur... Szkieletem? No i sam już nie polatam. A ciekawe, czy widać, jak się wtuje. Zostaw mnie.
Elu! O! Nie, kości mi się sypią, człowieku! Yy, widzu, jeśli podobają ci się moje filmy, możesz zostawić suba i lajka. Możesz napisać też pomysł, jaki by tutaj można było zrobić na B W. Kamerka mi się rozmazuje. Nie no. Dobra, teraz tak, teraz tak, bo Szwedzik. O ty! Taki jesteś. Uciekaj. Elo! Eee, nie mam tu wełny. Rybik cuk... Tak! Jestem Silverfishem! Tak jak na jednym z poprzednich odcinków. Kto nie widział, to zapraszam. Co tu się dzieje? Mm, dlaczego wy macie sojusz? Halo? Nara? Teraz ninja trzeba załatwić. Dobra. Szybko, tutaj się trzeba wkopać. O nie, nie mam beda! No gdzie jest ten bed? Siema! Dawaj szybko, nie wiem gdzie jest ten bed! Eee, tu jest. Dobra, nie ma beda. Ja się tu zabuduję. Pa, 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 leją się, ja pomogę, ja pomogę. Dawaj, tak, nara, szwe... Eee. <laughs> Nie doleciał! Pa, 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 pa. Jezu, pięknie! Kurde, jestem w potrzasku, bo to też czerwono. Ale oni sobie bedy obudowali. Pa, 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 on mnie nie... Dobra, jak mnie nie widzi, to sobie tutaj pójdę. Ziomeczku! Z czym do ludzi? No chyba nie wie jeszcze, czym jestem. A dobra, jednak wie, jednak wie. Eee, dawaj go, dawaj, dziado! Gdzie? Nara? Dobra. Co tu się wyrabia? Panowie! Nara! Oj. Oj, oj, oj. Dobra, kończymy to. Elo! Nara! Dawaj, leć, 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 Maniuś! Leć! Mogę go tu zamurować? Mogę. Ej, patrolujmy go! Chłop się... Chłop się pod... G G. Czemu od razu na mnie? Pa, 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 pa. Dobra, Szwedzik mnie nie widział, ale to będzie bad trade. Kurde, <laughs> najgorzej. Elu! Człowieku! Co tu się dzieje? No nie! Zginąłem! Jestem Witherem. Czajcie to? Tuż to jest. Czyżby Szwedzik? Pora się nad nim poznęcać. No i co teraz? Odwdzięczam się teraz za poprzedni film. Elo? <laughs> No chodź! Dobra, Szwedzior. Oj! Oj, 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 oj! Nie, no nie! Olbrzymem? Nie no, ale fajnie sobie go podbudowałem ogólnie, bo metr siedemdziesiąt pięć mam, a tutaj jestem olbrzymem, także... Elu! On ma dwadzieścia cztery H P, a mnie jest łatwo trafić. Ale... Co? Aha, bo jestem tym dużym zombiakiem! Wither! <laughs> Siemano! Jaką zawrotkę zrobił! Dobra, lejemy go. Szkoda czasu. Nara! Ej, jest mi trochę ich szkoda i przykro. Jestem potworem, wiem. Elu? I siema. Co? <laughs> Zostawię cię na potem.
Dawaj. <laughs> Cześć. Nie! Agresywna. Siema. O Jezu! Nie! No doskoczysz? Nie doskoczysz. <laughs> Dobra. Nie! Co ja zrobiłem? Znowu jestem szkieletem. W ogóle ustaliłem sobie z widzami, że jeżeli będę czymś latającym, to widzowie mogą się sojuszować, więc nie będę miał też tak łatwo, bo przeważnie jak jestem czymś latającym, to jestem czymś bardzo dużym. Oj, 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 oj. <laughs> Zleciał. Czym będę, proszę państwa? Żelazny golem. W końcu ja też łapa jak żelazo. Ała, kurwa. A, w końcu ja też łapa jak żelazo. Oj, ktoś leci. To jest nie fair, mnie będzie o wiele łatwiej trafić. E, proszę, daj coś latającego, to się uratuje chociaż. Zombie! O nie! Nie, nie! No nie, no kurde! Żelazny golem! Z żelaznego golema na zombiego, po czym znowu na żelaznego golema. Super! Nie, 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 nie. Nie, no nie zdążę, nie zdążę tego z łapki zrobić. A, chociaż? Dawaj szybko! Jest! Mam! Co mi da, co mi da? Szkielet. No dobra, no. O kurde! Tak! Ja bym się nie obraził, gdybym za... Pierwszy raz dzisiaj jestem kurczakiem. Ej, pamiętaj, co powiedziałem do ciebie wcześniej? Że możesz zostawić suba, nie? A dalej oglądasz bez subskrypcji. Uuu, człowieku, nie strasz mnie tak! O, co by było, jakbym tak padł na zawał? Ej! Gościu! Ej, cofnęło. Dobra. Dajmy mu czas. Dobra. Oj, kto został? Szwedzik! Wyczuwam tryhardzenie. Ja dam sobie rękę uciąć i oddam kanał, jeżeli on nie będzie diamentowy. Ja jestem pewny, że on jest diamentowy. Patrzcie, zaraz go gdzieś tu spotkamy. Wypił potki. <laughs> Nara! I był diamentowy! Łatwo! Jestem Magma Cube'em! Człowieku! Tylko pytanie, czy tym dużym, czy tym małym Magma Cube'em. I ja tak, wiem, wiem. Wiem, co teraz możecie powiedzieć. No ale przecież możesz ginąć i próbować być czymś latającym. No ale to nie byłoby zabawy. Czy inaczej, ja bym miał zabawę, bo bym sobie latał. Gorzej z moimi widzami. Elu! Oj, czyli jestem chyba czymś bardzo dużym. No. Bałwan. No to w sumie do mnie pasuje. Nie, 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 nie. Uff. Dobra, ziomeczku. Naru. Nie! No nie! Strażnik? Dobra, Neru! O, Szwedzik tam leci. Proszę, traf go, traf go! No nie, naprawdę. Jeszcze straciłem. Śmierdzi spoceńcem. Czuję Szwedzika. Czy się, chłopie, zaraz sam załatwisz? Dobra, pa, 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 to.
Kur... Oj, oj, oj. Zobaczcie, czym jestem. Piękna sprawa. Dobra. Kończę cię teraz. Dobra, nie kończę. Nie, mam destrukcję. O, <laughs> szwacik, który to tam? Kubiksonek, tak? To patera, patera. Nara. Szybko, bed, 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 bed. No nie, tak. Udało się. Bawimy się tutaj jeszcze troszeczkę, nie ma problemu. Siema. Ja sobie tylko tutaj do sklepiku wstąpię. Siema. <laughs> Dobra, nie no, nie będę się znęcał, no. W końcu widzowie. Ej, dzień dobry wam, ale się bronią. Co jest? Gang Rodrigueza tu jest.
Nie bij mnie, jestem gangu Rodrigueza! Nie bij mnie!
O, dobrze, że stawiasz T N T, mordo. Mm. Dobra, nie udało się. Ale jak tego przepędzę, chociaż trochę. <laughs> Dzięki! Trzeba uważać? Ninja padł! Szary ma jeszcze beda. To lecimy do szarego. Cyk! Chodź ci pomogę, mordo. <laughs> Oj, ale mi hita dał. <laughs> Co oni zrobili? Ostre trollowanie widzów. Dobra, byle, tylko nie zginąć, bo jestem giga duży. Uuu. Dawaj! Nie! Muszę uważać! Chyba że go trafię. Jest! Zaskoczmy go. Nie, nie, no nie. <laughs> Nie, no jestem szlamem. Szlam to ja miałem po dwóch językach polskich w ciągu dnia, jak wychodziłem jeszcze do szkoły, no. Zaskoczmy go. Bo tylko to możemy uratować. Wiecie co? Zrobię Voida. Czym mnie teraz zaskoczy? Enderman! Tak, mam perełki w końcu! Patrz, co się dzieje. Cyk. Pa, pa, pa. Siema. E, nie! Ratuj się! No i co teraz? <laughs> Nie! Nie bij. Dawaj, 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 szybko! Gdzie? Nie! O nie! Pająk, okej, nie jest źle. Oj, co wy, panowie? Ej! Czym będę? Daj coś latającego! Oho, bałwan. Najgorzej. Uuu, ty, was nie pogrzało? Pająk znowu. No dobra, no. Siema! Nie! No nie! O, nie, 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 panie. O, skubany, co on robi w ogóle? No. Dobra, stary. Zleć. No nie.
Serio? No, żeż zleć w końcu! A niech da mi coś latającego. Pierwsze co lecisz, nie? Endermit. No okej, no nie jest źle. Liczyłem na coś latającego i instant karmę dla Szwedzika. On jest tu za liśćmi. I gdzie on jest? O, tu jest, pa, pa, pa. <laughs> On chyba jeszcze nawet nie wie, czym ja jestem. O! O, człowieku, dawaj, dawaj, dawaj! Mam po bedzie. Kurde, no nikt nie ma beda, nikt się nie zabija. Halo, co to ma być? Dobra, idzie, idzie, idzie ziomeczek.